Długość materaca to jest 2 metry, czyli standard, a kołdra kończy się tutaj. Czyli z jednego boku na pewno nie ma 2 metrów. Została zamówiona jako 2 metry na 2,20. W poprzek ma ona 2 metry. Tutaj troszeczkę zjechało, ale no, ciutkę zjechało, ale to nie ma raczej znaczenia. 2 metry. Czyli na długość ma 1,80 m, na szerokość 2 metry. A miała mieć 2,20 na 2. Z każdego boku jest krótsza o 20 cm.